Siemka wszystkim, jestem Cobran, a to jest gra Napoleon Total War. W poprzednim odcinku podbiliśmy tereny dzisiejszej Belgii oraz Bawarii, odcinając tym samym armie francuskie, które podbiły Austro-Węgry, właściwie Austrię. I mam nadzieję, że podobały się Wam moje świąteczne niespodzianki. I taki mały komunikat, że nie będzie nowych odcinków do końca przerwy świątecznej, bo nie będę miał czasu na nagrywanie przez to, że rodzina przyjedzie i tak dalej. No ale dobra, zacznijmy dalej grać. Więc tak, o, tutaj we Flandrii naprawimy odlewnię dział i wyszkolimy dwa pułki muszkieterów. Przenieśmy się do München. W Monachium, no, trwa naprawa. Nic nie możemy szkolić. Ale spróbujemy tak doszkolić dwa oddziały piechoty we Wrocławiu, Breslau. Oddział huzarów i fizylierów, nie, piechoty liniowej, dwa oddziały w Dreźnie. Poczekamy jedną turę na artylerię nową i przeniesiemy wojska z Warszawy do Wrocławia. I to powinno zadziałać. Tutaj są Hiszpanie. Boję się, bo tutaj lasem mogą przejść i mnie uderzyć prosto na moje tyły. Pod Kessel, we Frankfurcie nawet, o. Ale dobra, koniec tury. Zobaczymy, jak to się rozwiąże. Fajnie by było, gdyby Austriacy... Oho, pojedyncza płatność. I tak toczymy wojnę z tym samym człowiekiem. Ewentualnie. Ile? No nie, no bez jaj. Jak już, to mogę ci 1200 zapłacić. 1200 i ani grosza więcej. Nie. Odrzuć. Anglicy niby tak dobrze się targują, a tu lipa. Nie mogą podpisać ze mną sojuszu od początku gry.
W tym regionie znajduje się nieużytkowana ziemia nadająca się pod uprawę.
Tak. Mamy dżentelmena.
Budowa gospodarstw przyspieszy wzrost liczby ludności i zapewni dochód z handlu.
Przybliżymy się trochę do Paryża.
Euer Lordschaft, ich muss etwas.
Do Paryża. Tutaj pełna armia niestety.
Ich erwarte euren Befehl.
Można spróbować zaatakować Reims, ale się zastanawiam właśnie. Wtedy może bym podpisał pokój z Francuzami. Reformowanie armii. Oto maszerują nasze nowe wojska. Zostały zorganizowane i wyposażone w najnowszy sprzęt, a ich dowódcy poznali najnowsze tajniki sztuki wojny. Kiedy Francuzi ponownie ośmielą się wkroczyć na nasze ziemię, nie będziemy łatwą zdobyczą. Zobaczą, że teutońska furia jest trudna do okiełznania i lepiej jej unikać. Generał Gerhard von Blücher. Blücher jest i ma chyba więcej gwiazdek niż wcześniej. I chyba ma dość zasięgu, żeby się dostać do Frankfurtu. Byłoby miło. Mamy szkołę musztry w Brandenburgii. To znaczy, że mamy nowe technologie. I zobaczymy, co mi to da zadowolenie. To zostawię. To zamożności w Magdeburgu czy w Krakowie zastanawiam. Ale co mi to? Taktyka piechoty, moral milicji, szybkości uzupełnień, wielka bateria do zdolności artylerii, fajnie używa tyle zaporowego, pociski. Zastanawiam się, nie no. Taktyka piechoty z poboru, nie no, to długo się strasznie będzie odkrywać w sumie. Nie no, wielką baterię wezmę. Tak, i tutaj pełno wojsk napoleońskich teraz jest. Będę się musiał mieć na baczności. Tego. Dwa oddziały piechoty. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy zdobyć Pragę. Której nie ma nikogo. O kurczę, że tu miał jakichś żołnierzy pojedynczych nawet. To było super. Muszę poczekać w takim razie dwie tury. Jakiegoś generała weźmiemy. Mistrz jazdy, pewny siebie generał. Kapral ze złotym warkoczem. Bierzemy tego kaprala ze złotym warkoczem. Ma dobre bonusy, a jest w miarę tani. Sprawa tylko 3 gwiazdki, ale to problemu nie ma. To jest Napoleon. Fajnie było go wyeliminować. Się właśnie zastanawiam. Zaryzykować? Sprawdźmy. Zadowolenie jak będzie wyglądało we Flandrii. O. A jak przestaniemy pobierać podatki? -1. Werbunek. Aha, tutaj jedną turę będę jeszcze piechurów szkolić. A co mamy w armii? Dobra, weźmiemy taką. Całą piechotę, artylerię. Dobra, to tych jegrów.
I spróbujemy jakiś oddział. Ile mam piech? A, tu jeszcze są jegrzy. Tutaj para. Nie, tu za tura będzie piechota. A już jest załadowanie, dobra. Więc ruszamy do Reims, chociaż zlikwiduj i Napoleona zlikwidujemy.
Wie kann ich euch dienen? Oder Messer?
Agent wykryty, no jaka szkoda.
Wer die Wahl hat?
Ale wyeliminujemy go, o ile nie będzie posiłków. Tak! Nie ma posiłków ze stolicy. Zapisujemy na wszelki wypadek. I szturmujemy Napoleona, który stacjonuje w Reims. Ciężka jazda najlepiej nadaje się do rozbijania formacji. Do walki z lekkimi jednostkami używaj lekkiej piechoty lub jazdy. I Gerhard von Scharnhorst zmierzy się z Napoleonem Bonaparte i Tito de Castro. <laughs> Tak. Wiesz, jakby zamiast Tito był Fidel, no to już by było super. Napastnik, czyli ja tutaj. No dobra, artyleria gdzieś na wzgórzach i będziemy ich ostrzeliwać. Poczekamy, aż podejdą do nas, a wtedy spróbujemy z naszą częścią piechoty, którą tu kryjemy, uderzyć. O ile się nabiorą na to. A jak znam życie, komputer znowu się rozproszy wszędzie, wszędzie i będę po prostu strzelił po strzeliwał.
Abteilung! Abprotzen!
No, co jest z tą bitwą? Niech się szybko załaduje. Ło! Znowu jakieś problemy z dźwiękiem. Aha, mam tylko jedną armatę, to tutaj. Cofamy się trochę. Tak, Abteilung, działo. Huzarów. Huzarów damy na te skrzydło. Wszystkich huzarów, a co tam? I najlepiej wyszkoloną piechotę też. Tylko ją trochę rozszerzymy. Bo za wąsko jest ustawiona. I tutaj jeden oddział. I teraz bierzemy. Akurat są blisko siebie. Bierzemy oddział. Tworzymy jeden. Nie, nie wszystko. I tutaj jeden jeszcze oddział. Go zaraz rozstawimy. O tutaj. Dobra, tutaj przy artylerii. Dobra.
To mogę ustawić tutaj większość piechoty. O, i będzie dobrze. Dobra, dochodzą mi posiłki. Jeszcze żebym wiedział, z której strony. Aha, z tamtej, dobra. Huzarów tutaj ustawimy. O, tak piechotę. Będzie dobrze. Tak, oni spróbują tu podejść i zmasakruję. I szarżujemy na Napoleona. A, kilka kroków do przodu. I o ile Napoleon mi nie ucieknie. A będzie ciężko, bo ja mam lekką kawalerię. Dobra, i to są tak, uzbrojeni mieszkańcy, więc szarżujemy na ich skrzydło. I tutaj Napoleon nie zdąży uciec przed moją lekką kawalerią. Tak. Mam dużo większe doświadczenie niż ty, Napoleonie. Kartacze! Stawić się w szerokiej linii.
Panie! Panie! Atakują naszego generała!
Uderzyć na ich skrzydło.
Panie!
Doskonale.
Panie! Atakują naszego generała!
Nasz generał jest niezłomny. Ale nie dotyczy to naszej kawalerii, którą musimy się wycofać, żeby jej nie utracić kompletnie.
Zabiliśmy ich generała, panie! Teraz muszą ulec!
Jeszcze 5, jeszcze zaraz zginie Napoleon. Strzelać tymi kartaczami. Szybko, ustawić się. Biec. Nieprzyjacielski generał został ranny. Zmierzcie się z pułkiem kawalerii liniowej.
Tak. Do walki na bagnety!
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
Nie mają szans z wyśmienitą piechotą pruską. Zmasakrujemy ich. Tak jak ja... O, zaraz, która to była bitwa? Jak to było? No, zapomniałem, jak to się nazywa miejscowość.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
A, nie mogę sobie przypomnieć. Czasami miast, w których się toczyły bitwy, nie pamiętam. Ach, co to było za miejscowość? Tam Prusacy rozwalili oddziały piechoty połączonych Francuzów i państw Rzeszy Niemieckiej. No nie pamiętam, wyleciało mi z głowy akurat. Dobra, potrzebujemy wsparcia generała. Ostrzał artyleryjski. Wycofać oddział. Szarżować jeszcze raz. Ustawić się. Tak, piechota wroga ucieka. Wycofać kawalerię. Tak, zaraz ich zmasakrujemy. Dobra. Generał! Ma natychmiast uderzyć w ich rozerwane linie. Tak. Jak Seydlitz pod... Jak to? Zorndorf. Po polsku to jest ten.
Ludzie są zmęczeni, panie. Muszą chwilę odpocząć.
O. Na bagnety! No nie pamiętam jak... Nie mogę sobie przypomnieć polskiej nazwy tej miejscowości. No jest teraz w Polsce. Sulejowic. No to jest niedaleko nawet. Tak, podwójna śmierć generała. Dwóch generałów w jednej bitwie. Co za kombos. Walczyć! Przerwać ostrzał. Tak! Francuzi umierają i uciekają z pola bitwy. Właśnie ukazaliśmy prawdziwą naturę francuskich psów.
Wyśmienita pruska armia zmusiła potężnego Napoleona Bonaparte do ucieczki po raz kolejny. Zakończ bitwę. Heroiczne zwycięstwo. Możesz przeglądać porady otrzymane wcześniej, używając przycisku wstecz umieszczonego na wyświetlaczu doradcy. Tak. Cóż to była za bitwa. Nie no, udało się. Wciągnąłem go w pułapkę. Nie spodziewał się szarży kawaleryjskiej. Straciłem 300 żołnierzy. A Napoleon 1200. Rekrutacja agenta, a to już byłem wiadomo. I bierzemy pokojową okupację. Jak zwykle. I musimy to naprawić. Taki teraz Napoleon jest. Napoleon jest w bardzo ciężkich tarapatach. Stracił 3 prowincje w ciągu kilku tygodni. I co powiesz na pokój, Napoleonie? Tak. Podpisaliśmy pokój. Zapytać się po co? Żeby zdobyć siły do następnego ataku. Poza tym chciałbym, żeby Hiszpanie jak najszybciej na mnie uderzyli. Wtedy bym ich po prostu już wykrwawił w tej walce. A właśnie, z Klewy już mogę przemieścić wojsko. A do Flandrii. Tak. Do Brukseli ich przemieścimy. I w ten sposób jest dobrze, bo mamy otwartą drogę. Tędy mogą co prawda przejść, ale zanim to zrobię, ja zdążę wyciągnąć wojska z Brukseli. I tylko kilometry dzielą mnie od Paryża, zupełnie jak w 1914 roku. Tym razem jednak Marna nie powstrzyma mnie ani mojej potężnej armii. Tym bardziej, że bitwy pod Marną jeszcze nie było. No dobra, trzeba udoskonalić to i owo. Po pierwsze drogi ulepszyć. Bo to wstyd i hańba, żeby w Niemczech takie słabe drogi były. Przecież to nie Polska! Drogi też brukowane w Reims, żeby szybciej można było dostać się do Paryża. Tak w ogóle, wiecie po co Francuzi posadzili drzewa na polach elizejskich? Żeby niemieccy żołnierze mogli maszerować w cieniu. Taki stary dowcip. Ale teraz. Rządy. Tutaj no, to znaczy w Klewe akurat tam z jeden pułk wyszkolimy, żeby było cokolwiek. Żeby zadowolenie było większe. Ministrów, no a wszystkich chwalą, 84% poparcia, Wielka Brytania wciąż jest blokowana. No, Napoleon od razu nie mógł tak blokować ich kontynent, tak od razu nie mógł ich zablokować. Miałby łatwiej w rzeczywistości. <laughs> Gdyby tak skutecznie blokował, och.
Dobra, cele. <clears throat> Nie mam już misji? Czy to nie w tej zakładce były misje? Ale dobra, prestiż. Mam prawie najlepszy prestiż, lepszy mają tylko Francuzi, nie wiem czemu. Za oświecenie, oświeceni, tak oni są oświeceni. Ja już znam ich oświecenie. Kradną moje pomysły. I tylko tyle. Dobra, potrzebuję jeszcze 3 prowincji. A jakby było zająć Oldenburg, ale cała moja armia jest właśnie na froncie z Francuzikami. Co jest niefajne. Strasburg będzie mój już wkrótce. Tak, Alzację i Lotaryngię, odwieczne niemieckie ziemie.
W tym regionie znajduje się nieużytkowana ziemia nadająca się pod uprawę.
Ponownie będą niemieckie.
Budowa gospodarstw przyspieszy wzrost liczby ludności i zapewni dochód z handlu.
Dokładnie. Technologicznie jest dobre. W Lyon niedługo nie będzie uniwersytetu. A ja będę kraść Francuzikom badania. Koniec tury. A teraz najlepiej by było, gdyby Austriacy odzyskali choć częściową inicjatywę u siebie. O! I to jest dobre, że Rosjanie przebili się przez Lwów. To po prawej. Kradzież badań. Tutaj się zatrzymamy, żeby był lepszy widok. Gerhard. No co jest? O, jest. Gerhard do miasta. <laughs> To nie jest miasto. O, to są dwa pułki już jest. Aha. To jeszcze tam jeden oddział milicji. Potrzebujemy generała w Brukseli. I weźmiemy pewny siebie generał do uznania. Dobra, bierzemy tego. Ma mało. To jest też... A nie, tego bierzemy, bo on ma jeszcze do dowództwa kawalerii, to się przyda. Nieważne, że nie mamy tutaj zbyt dużo kawalerii. Artylerii trzeba będzie trochę rozwinąć. O właśnie, miałem artylerię. Wyszkolić jakąś chyba. Bierzemy konną, bo szybciej będzie ją przemieszczać. Łatwiej w ogóle. Mogę oszczędzić ile w następnej turze. Słabo. A, bo mogę już pobierać podatki z Brukseli. Powinno być wtedy nieco <clears throat> lepiej. To dwie tury, tak szybko dwie tury i Siegessäule. To minus 5 do kosztu werbowania piechoty we wszystkich regionach, a to jest sporo. Jeszcze jakby był minus 5 kosztu utrzymania, to już w ogóle by był cud miód i orzeszki. Raport rekrutacyjny, tak, mam a, bo właśnie, bo pełno jednostek nawet wyszkoliłem. Nacja dołącza do twoich wrogów. Nie mówcie mi, że znowu mam z nimi wojnę.
Eure Befehle?
Za debile, po co podpisali ze mną pokój? Ja myślałem, że będę mógł sobie tam się szybko sobie odpocząć chwilę, a tu taki. A to tak. Taki problem mam. Szybko marsz. Dobra, bierzemy w takim razie wszystkie oddziały. Tak, i mamy dość sił, żeby ruszyć na Czechy. Dobra, ale to mogę spróbować zdobyć Paryż? Nie, znowu zakończy się tak jak ostatnio, jak walczyłem o Paryż. Saszerzy, grenadierzy już w ogóle, to jest przesada. Muszą mi się oddziały zregenerować. Dobra, tutaj jeden oddział. Dobra, to bierzemy taką armia. Te cztery oddziały.
W tym regionie znajduje się nieużytkowana ziemia nadająca się pod uprawę.
Tutaj natychmiast. One są strasznie przydatne.
Budowa gospodarstw przyspieszy wzrost liczby ludności i zapewni dochód z handlu.
Tutaj z kolei. Dwa oddziały i kawaleria. I będzie git. Dobra, i następna tura. O ile mnie nie zaatakują, będzie super. No ale to już chamskie, no. Podpisuję z nimi pokój, a oni od razu go zrywają, no. Zero pomyślunku. Normalnie zero pomyślunku. No teraz mogliby na przykład Rosjanie wedrzeć się... Co to? O, super agent. Jak już mówiłem, Rosjanie mogliby się wedrzeć w głąb Węgier. Jak w 45. Lewy Bawaria, Bawaria świetnie. Umowa handlowa zerwana. Aha, bo nie mam z nimi połączenia lądowego teraz chyba. Czy coś? Aha, nie, bo teraz są tylko Austriacy chyba tylko w Transylwanii. I jeszcze ewentualnie... Tak, jeszcze tutaj w północnych Włochach, w Mediolanie. Raport budowlany, no tak, fajnie. W Tylży państwo pokonane Królestwo Włoch. Dobrze, Francuzi. Znaczy Austriacy, do dowodzenia. Nie, to zadowolenie szlachty. Jakiś tam guwernant przybył. I co ja miałem? A tak. Ustawić się armią. Żeby zdobyć Pragę. Tak, ale bitwa o Pragę. Gdzie? O kurcze! To jest ich artyleria. O kurcze! Uhoho, gdybym miał takiej dobrej piechoty, to bym się bał. Ale dobra, w każdym razie bitwę o Pragę zobaczymy w następnym odcinku, który będzie po przerwie świątecznej. Czyli jakiś tak 8 stycznia, czy który stycznia to jest już po przerwie świątecznej, poniedziałek. Nie, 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 aplikacja, kalendarz, kalendarz. I następny miesiąc, tak.